Nawozimy pomidorki. Wszystkie teraz, patrzcie, tu była trawka. Zobaczcie, wyschło, nie ma żadnej pleśni i co? Po co te wasze gadanie było? Po co ja się pytam? Co niektórych oczywiście. Ładuję na nowo. Nie za dużą warstwę. Nie tak wysoko, stalewiak. Cyku pyku, teraz wszystkie dostaną. O, nawozu jeszcze nie dawałem, albo troszeczkę Mila Jara kompleks. Już szczerze to nie pamiętam. Ale przypominam, ja mam dobrą ziemię. Klasy chyba pierwszej, czarnoziem. To też swoją robotę robi. Obornik krowi raz na 2 lata. I git, git malina. O, miskantowi też dam. Lutario ripario. O, odrościk rośnie, odurywamy. No i tak wszystkie pomidorki pozasypuję. Zaraz wam pokażę, jak to będzie. Tak to wygląda, nawóz darmowy, bo się kosi. I macie, no dobra, troszkę paliwa spali, bo tam już dawałem film i się ludzie czepiali. Oj, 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 spali normalnie. Nie wspomnę już, zresztą. No, także tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie sobie dawało radę. Przypominam, że jak podlewacie, to przy okazji trzyma wilgoć. Nie paruje tak szybko, jak to w szklarni czy folii jest wysoka temperatura, tak? Tam mi zabrakło, muszę jeszcze podrzucić. No, także tak to wygląda na tą chwilę. Git malina. Jeszcze jeden film nagram, jak bananowce też nawożę. Tamte dziady. Dobra, do zobaczenia.